Koncepcja reżysera.
No właśnie, chodzi, nagrywa się, tak?
Tak, nagrywa się.
No chodzi o to, że właśnie jesteś pracownikiem, pracujesz u jakiegoś chuja, w jakimś obszczanym miejscu, nie wiadomo gdzie, nie wiadomo skąd.
No.
Nie masz nic zapewnione, ani bytu, ani jedzenia, ani mieszkania, ani samochodu. Tak naprawdę nie wiadomo, co się z tobą dzieje. I jeszcze spada na ciebie cegła na końcu. <laughs> A więc cierpisz na tym niesamowicie i na dodatek nie masz ani kasku, ani żadnego stroju. Masz tylko kamizelkę, tylko tyle ci zapewnił wspaniały pracodawca, więc taka koncepcja, tak, czyli ja, bo ja tutaj jestem, tak, jestem pracodawcą, narratorem i reżyserem oczywiście.
Czyli ty. I reżyser. I scenarzystą.
No i scenarzystą.
Chłop, co po raz pierwszy scenariusz napisał, wow. Skąd wziąłeś inspirację do tworzenia?
Zgadza się. Z głowy. Inspiruje mnie moja głowa.
<laughs>
<laughs> Więc tutaj wszystko, proszę Państwa, przyszło, flow. Spałem, obudziłem się i jest dzieło. O, dobrze, że przyświecasz, bo muszę już sobie założyć tą latareczkę.
Proszę Państwa, tak właśnie. Po co nam normalna lampa? To jest po prostu profesjonalna.
Nie powiem, jak doszło do tego, że nie ma normalnej.
<laughs>
<laughs> Ale tak, po co normalna, jak może być Bobem budowniczym?
Budowniczy, wszystko spierniczy.
Dobra, i teraz <laughs> tutaj to spierniczy wszystko pracodawca, bo kolega dostanie cegłą za chwilę, więc się przygotujcie na wrażenia.
<laughs> Chodzą korpo szczury, part 1.
Teraz twoja kolej.
Dobrze.
Po szczurze. <laughs> Trzymaj, twoja teczuszka wspaniała.
Dziękować.
Jak się pan czuje jako aktor, proszę powiedzieć?
Proszę Państwa, ja mam tą moc. Ja po prostu, ja złapałem drugie życie. Ja żyję, rozumiecie? Ja żyję.
Obudził się w nim prawdziwy Szekspir, po prostu aktor.
Ja żyję. Ja po prostu, ja mam talent aktorski, może nie taki jak DiCaprio, ale po prostu we mnie to żyje, we mnie to jest.
Ta energia.
A ty przerwałeś nagranie, czy co?
Nie, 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 jest cały czas. No i teraz? I teraz będzie akcja.
Teraz? Akcja.
Tylko były dźwięki.
Jeszcze raz nie trafiłem.
Marcin, jak się czujesz, powiedz?
Zajebiście, gram próba.
Jak aktor.
Pozdrawiam, plan filmowy.
Pozdrawiam. Akcja.
Czekaj,.